Dzień dobry Państwu, Jakub Sobieniowski, Fakty TVN.
Proszę mnie nie rozśmieszać. A jeżeli ktoś się powinien wstydzić, to proszę wybaczyć, panie redaktorze, ale pan.
Furorę w sieci robi odpowiedź Jarosława Kaczyńskiego udzielona Jakubowi Sobieniowskiemu, jednemu z czołowych cyngli faktów TVN, który chciał zawstydzić polityka, przypominając jego udział w ubiegłorocznych piknikach wojskowych organizowanych w trakcie kampanii wyborczej. Odpowiedź Jarosława Kaczyńskiego spowodowała jednak, że kolejny raz to on stał się królem internetów, a przy okazji rozbił w pył narrację koalicji 13 grudnia, mającą uzasadnić odebranie Prawu i Sprawiedliwości 77 milionów złotych dotacji należnych tej partii za zwycięstwo w ubiegłorocznych wyborach parlamentarnych. I o tym wszystkim już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula. Kłaniam się i serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy do tych naprawdę smakowitych kąsków konferencji prasowej Jarosława Kaczyńskiego, najpierw króciutkie ogłoszenia parafialne. Przede wszystkim bardzo dziękuję Państwu za wszelkie subskrypcje, których jest już ponad 47 tysięcy i nieustannie proszę o kolejne, ponieważ one są sensem istnienia kanału Polskość to normalność, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, wszystkich, dla których polska kultura jest źródłem tożsamości i inspiracji, a wspaniała polska historia stanowi dla nich źródło dumy. Proszę Państwa, subskrypcje to dla nas najważniejszy element rozwoju i o nie właśnie proszę. Natomiast nie proszę o wpłaty na kanał. Jest wprawdzie możliwość wsparcia kanału i Państwo korzystają z tego wsparcia. Oczywiście jestem za to niezwykle wdzięczny, choć nigdy o to nie prosiłem i nie proszę tym bardziej teraz. Są ważniejsze sprawy. Jeżeli mają Państwo jakiś wolny grosz, to rzeczywiście wesprzyjcie kampanię wyborczą Prawa i Sprawiedliwości, bo to jest ważne dla polskiej demokracji. Wpłaćcie na Telewizję Republika, wpłaćcie być może na Fundusz Konfederacji. Zróbcie z tymi pieniędzmi coś, co pomoże w walce z reżimem 13 grudnia. My na kanale Polskość to normalność poradzimy sobie, a jeżeli będzie naprawdę źle, to wtedy również ja zwrócę się do Państwa o pomoc. Jedyne, co mogę zasugerować w kwestii wsparcia finansowego, to jak ktoś naprawdę ma pieniądze, to niech sobie kupi taki oto piękny znaczek, który jest logo kanału Polskość to normalność, taką wpinką w marynarkę. Ja coś takiego noszę i tam jest taka opcja wśród wsparcia. Wystarczy po kliknięciu tej opcji podesłać mi na adres mailowy swój adres korespondencyjny, a ja odeślę taki właśnie znaczek, logo programu Polskość to normalność. A teraz do rzeczy. Podczas konferencji prasowej Jarosław Kaczyński został oczywiście jak zwykle zaatakowany kilkoma pytaniami przedstawicieli redakcji TVN-u. I oto jedno z nich.
Dzień dobry, Bartłomiej Ślak, TVN24. Panie prezesie, ja wracając jeszcze do subwencji. Pamiętając, że w przeszłości subwencje traciło na przykład PSL, ponad 9 milionów, tam sprzedawano później majątek, traciła Nowoczesna, traciła Partia Razem, problemy miała Konfederacja. Dlaczego teraz to jest zamach na demokrację, to jest Białoruś, kiedy państwo tracą subwencje, a kiedy inne partie traciły w przeszłości, nikt tego nie mówił, pan zresztą też nie.
<clears throat> Było pierwsze posiedzenie PKW. Tam wyliczono te momenty, w których doszło do jakichś w rozumieniu ustawy nadużyć. Były tam zresztą te pikniki też uwzględnione i to razem wziąwszy były sumy, które nie przekraczały tego 1%. I to dotyczyło kilku partii. Nie wiem, czy wszystkich zrobiłem tutaj zastrzeżenie, bo nie jestem pewien co do Konfederacji. I te inne partie, można powiedzieć, otrzymały to, co im się w tej sytuacji należało, a my nie. Poza tym jest kwestia składu, który jest nieprawidłowy, w oczywisty sposób nieprawidłowy i w oczywisty sposób tutaj dokonano złamania prawa, więc to jest komisja, która jest nieuprawniona do tego, żeby podejmować decyzje.
I tu krótkiego komentarza domagają się dwa stwierdzenia Jarosława Kaczyńskiego. Po pierwsze, że komisja działa nielegalnie, w nielegalnym składzie. Rzeczywiście, zgodnie z ustawą, gdzie jest to napisane wprost, Prawo i Sprawiedliwość powinno mieć w związku ze swoją reprezentacją w parlamencie trzech przedstawicieli w Państwowej Komisji Wyborczej. Koalicja Obywatelska dwóch, Trzecia Droga jednego, a Lewica żadnego, bo zdobyła zbyt mało głosów. Natomiast rządząca koalicja pogwałciła tę ustawę i Prawo i Sprawiedliwość zamiast trzech przedstawicieli ma dwóch w Państwowej Komisji Wyborczej, dwóch ma również Koalicja Obywatelska, jednego Trzecia Droga, no i jednego tego ukradzionego Prawu i Sprawiedliwości, Lewica. W związku z tym Kaczyński słusznie zauważa, że Państwowa Komisja Wyborcza działa w nielegalnym składzie i właśnie ten nielegalny skład 5-4 zaledwie jednym głosem przegłosował odebranie Prawu i Sprawiedliwości subwencji wyborczej. No i jeszcze jedna bardzo istotna kwestia. Organy Państwowej Komisji Wyborczej badające dokumenty z ubiegłorocznej kampanii wyborczej jednoznacznie stwierdziły, że nieprawidłowości w wydatkowaniu środków przez Prawo i Sprawiedliwość nie przekroczyły 1% ogółu kosztów poniesionych przez tę partię na kampanię wyborczą. W związku z tym nie ma podstaw do odbierania subwencji. A dopiero ten polityczny skład, nielegalnie wybrany, zdecydował inaczej i postanowił zagłodzić Prawo i Sprawiedliwość. Jarosław Kaczyński odniósł się również do tej wypowiedzi członka Komisji Wyborczej Ryszarda Kalisza, nominowanego notabene przez Lewicę, która nie powinna mieć ani jednego przedstawiciela w Państwowej Komisji Wyborczej z powodów, które przed chwilą nakreśliłem.
W jaki sposób PKW będzie traktowało uchwały Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych?
W ogóle nie będzie traktowało. No, jeżeli w składzie będą znajdowali się sędziowie Czy osoby powołane na sędziów Sądu Najwyższego po 2017 roku, no to wtedy dla nas to są uchwały czy orzeczenia nieistniejące.
Kwestionowanie tej Izby, Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Społecznych, to jest akt, który podważa także istnienie i legalność istnienia obecnego Sejmu. Jeżeli pan Hołownia na przykład to podważa, no to nie jest marszałkiem Sejmu, bo jeżeli ta izba według niego jest nielegalna, to Sejm nigdy nie został zatwierdzony, czyli go w sensie prawnym nie ma. Nie ma wobec tego także marszałka, wszystkie jego decyzje są nielegalne, wszystkie decyzje Sejmu są nielegalne, bo to jest jakiś zbiór ludzi, którzy nie są Sejmem.
A teraz jeszcze posłuchajmy tej wymiany zdań między Jakubem Sobieniowskim a Jarosławem Kaczyńskim.
Jakub Sobieniowski, Fakty TVN. Pomijając samą decyzję PKW i przepisy, to chciałbym, panie prezesie, zapytać tak po ludzku, czy naprawdę wypadało państwu i panu też wykorzystywać siły, czas i mundur polskich żołnierzy do partyjnej propagandy na piknikach wojskowych?
Wie pan, proszę mnie nie rozśmieszać. Ja byłem, uczciwie mówiąc, raz nawet w ogóle to nie było planowane, po prostu był niedaleko przez 15 czy tam 20 parę minut. Wygłosiłem przemówienie do tych, którzy chcieli, to samym faktem, że taki piknik był, nie miało nic wspólnego, czy był, czy nie był ten piknik i tak by był. Koszty tego były praktycznie rzecz biorąc zerowe, oczywiście zostały tam odpowiednio wyliczone, to jest jednym z nadużyć. Nie miało to żadnego znaczenia, a jeżeli ktoś się powinien wstydzić, to proszę wybaczyć, panie redaktorze, ale pan za zadawanie takich pytań.
Zawodowa propaganda TVN.
Ciekaw jestem oczywiście Państwa opinii na temat tego, czy Jarosław Kaczyński wygrał starcie z Jakubem Sobieniowskim, czy być może jednak to ten, rzec by można, ultrapisożerca w pisożerczym TVN-ie odniósł zwycięstwo w tym starciu. Jak Państwo uważają? Dzięki i do zobaczenia.